Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w serii ciekawych przypadków. W dniu dzisiejszym Audi A trzy. Jakie informacje zawarł sprzedawca? Niezbyt wiele. W treści ogłoszenia mamy podane markę, mamy podany model, czyli Audi A trzy, samochód sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych, przebieg osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów, jednostka benzynowa, automatyczna skrzynia biegów, jeden osiem, sto osiemdziesiąt koni. Samochód w białym kolorze, w nadwoziu sedan, nic poza tym. No tutaj sprzedawca nie raczył już zbytnio, że tak powiem, nas poinformować, opisać coś więcej na temat tego auta. Wycenia go na kwotę pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. No mam te magiczne zawsze końcóweczki, zawsze to lepiej wygląda niż sześćdziesiąt. No okej. Często się to zdarza, często tak bywa. No nasz klient, no nie dziwię się, no po treści ogłoszenia, no nic za bardzo się nie możemy dowiedzieć. Ciężko mi powiedzieć, czy dzwonił do sprzedawcy, czy rozmawiał z nim, czy też może nie. Od razu stwierdził, że auto mu się podoba, jest zainteresowany zakupem. Jednak powierza sprawdzenie nam. Wybrał w tym przypadku test Maxi. Zaraz się połączę z ekspertem Marcinem, który miał okazję sprawdzać ten samochód dla naszego klienta. Omówimy sobie wspólnie razem, jak przebiegły te oględziny, czy sprzedawca brał udział w tych oględzinach, czy troszeczkę informacji nam udzielił na temat tego samochodu, czy też może też był taki tajemniczy jak w treści, przynajmniej tego ogłoszenia, jak widzicie. Ok.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Halo, halo, panie Marcinie, słyszymy się?
Dzień dobry.
Cześć, witam Cię. Słuchaj, nagrywam dzisiaj odcinek ciekawych przypadków. No i na tapecie mamy Audi A trzy sprowadzoną ze Stanów. E, samochód miałeś okazję oglądać dla naszego samo-, e, klienta. Audi z dwa tysiące piętnastego roku, jednostka benzynowa jeden osiem. No tutaj nie mamy żadnej treści ogłoszenia. Przybliż nam proszę, jak wyglądały te oględziny. E, co podczas tych oględzin, że tak powiem, stwierdziłeś, znalazłeś. No i najważniejsze, czy nasz klient dobrze trafił, czy będzie musiał poszukać czegoś innego.
Jak to wyglądało? Tutaj przyjechałem do serwisu samochodowego. Mechanik znajomy sprzedającego udostępnił mi samochód. No i tak naprawdę z nim tam pracowałem. Jazda próbna była z nim. Jakieś informacje, no to od niego tutaj uzyskiwałem.
Czyli sprzedawcy nie było na miejscu. Właściciela, dokładnie mówiąc.
Nie, właściciela nie było na miejscu. Jak to wypadło tutaj od tej strony lakierniczej, wszystko naokoło było powtórnie lakierowane.
Mhm.
Ślady e, takie bardzo wyraźne odkręcania w zasadzie wszystkich elementów karoserii, maska, błotniki, drzwi, pokrywa tylna, e, wszystko tutaj, to co mogło być odkręcone, to było odkręcone w tym samochodzie.
Ła.
E, mówię, wszystko lakierowane, błotnik lewy przedni tam dodatkowo szpachlowany. E, Jak chodzi o taką ocenę wizualną, to felgi polakierowane w taki sposób, że widać e, kratery na powłoce lakierniczej, takie zapadnięcia. E, W ogóle te felgi polakierowane w taki sposób, że na ubytki, te, które były na felgach, na materiale felg, po prostu zalakierowane jest to wszystko.
Mhm.
Jak się z bliska to ogląda, no nie wygląda to jakoś za dobrze, ale na zdjęciach wiadomo, takich szczegółów nie widać, więc klient rzeczywiście mógł się zainteresować tym egzemplarzem.
No dokładnie, dokładnie. Tym bardziej tak jak tutaj wspomniałem naszym widzom, no zbyt wiele informacji w treści ogłoszenia nie mamy. Owszem, zdjęć, no tutaj dziesięć raptem mamy w ogłoszeniu, no ale co na podstawie tych zdjęć takich ogólnych można stwierdzić, więc wcale się nie dziwię, że nasz klient chciał bardziej szczegółową ekspertyzę. Tutaj robiłeś test Maxi, więc szczegółowy test. Czyli już wiemy, że samochód dookoła był lakierowany, praktycznie każdy element, tak jak wspomniałeś, był naprawiany blacharsko-lakierniczo, każdy element był demontowany i tak dalej. No a jak, jak reszta wygląda tego? Czyli wiemy, że już na pewno bujna historia, jak to w przypadku samochodów ze Stanów. Albo auto jest uszkodzone, albo auto pływało. No w tym przypadku auto było uszkodzone.
Tak, samochód był uszkodzony. Tam na zdjęciu ze Stanów Zjednoczonych lewy tylny błotnik, on był zniszczony, zderzak był zniszczony. I tutaj jak przyjechałem na miejsce, no to były takie oznaki długiego postoju, tarcze hamulcowe intensywnie skorodowane, w ogóle brak jakiejkolwiek reakcji po próbie uruchomienia silnika, całkowicie wyładowany akumulator, także trzeba było go uruchomić zewnętrznym źródłem energii.
Mhm.
No ogólnie zaczęło się to wszystko źle.
Mhm.
I tak, no co w takiej dalszej części tutaj sprawdzenia, jak to wyglądało. Jak chodzi o wnętrze, to przede wszystkim bardzo brudne. No, ogólnie on długo stoi, no i pewnie przez dłuższy czas, no jak ludzie wsiadają, to zabrudzają te to wnętrze, ale są też takie jakby ślady, które no nie powstały prawdopodobnie przy jazdach próbnych, tylko gdzieś wcześniej, na przykład dywanik u pasażera jest brudny, podsufitka jest brudna.
W ogóle o co tutaj chodzi z tym samochodem, tak jak zapytałeś, było uszkodzenie lewego tylnego błotnika, ale poza tym ja tutaj znalazłem ślady takie, że przód też mógł być dość solidnie uszkodzony, bo chłodnice były zdeformowane w momencie sprawdzenia.
Mhm.
Grill był w wielu miejscach spękany, reflektory poocierane, ubytki powłok lakierniczych, uszkodzone powłoki lakiernicze. Źle wyglądał ten samochód, biorąc pod uwagę, że on ma przebieg osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, to nawet bym powiedział, że bardzo źle.
No, powiem szczerze, jak na ten przebieg to faktycznie tak jak mówisz, no zmęczony bardzo. Też przeglądam tutaj zdjęcia z Twojego raportu i tu nawet widać, że to zostało zrobione tak po taniości na szybko, bo tutaj z lewej strony były wyszczelone chyba i z prawej kurtyny i widzę podsufitka po prostu została w tym stanie takim połamanym, założona z powrotem. Podejrzewam, że pewnie ktoś nawet tam nie założył żadnych kurtyn, nie założył niczego, tylko pewnie jakieś oporniki, nie oporniki, bo no, patrząc na, na, mówię, na te zdjęcia, przeglądam, no to jestem w szoku, po jakiej taniości zostało to auto złożone.
Tak, to co mówisz, to się zgadza. Lewa kurtyna była na pewno aktywowana i podsufitka w momencie sprawdzenia wystarczyło ją delikatnie tam na krawędzi pociągnąć i ona po prostu odchodziła. Ewidentnie tutaj podróżowały dwie osoby, kierowca i pasażer. Widać to po śladach tarcia na obu pasach bezpieczeństwa i to zarówno w górnym mocowaniu, jak i w dolnym mocowaniu. No, ślady są bardzo wyraźne, takich wyraźnych śladów jeszcze nie widziałem, bo ten pas kierowcy i pasażera, można powiedzieć, że one są stopione tak miejscowo. To jest wyraźnie nawet na zdjęciach widoczne.
Mhm. Tak, jest to widoczne. Faktycznie przeglądam te zdjęcia i faktycznie, no tak jak mówisz, no tak to wygląda. No zastanawiająca sprawa, co się to w ogóle tam działo?
Tak, bo Stany Zjednoczone wykazały tylko ten lewy tył, a co jest ciekawe, ja oglądałem komorę silnika dokładnie i tutaj się okazuje, że obudowa filtra powietrza była wymieniona.
Mhm.
Ona jest wyprodukowana, co ciekawe, pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc tutaj jakieś ingerencje były jeszcze no, nie tak dawno.
Ewidentnie.
I zastanawiam się, czy to było ze względu na kwestie związane stricte z silnikiem, czy na kwestie ewentualnie związane z, no, z jakimiś uszkodzeniami przodu tego samochodu.
Mhm.
No, czyli tak jak, tak jak tutaj widzowie też widzą, słyszą, co opowiadasz, no było ciekawie z tym autem. Z zewnątrz wiemy, cały samochód naprawiany, środek też ewidentnie ślady wystrzału poduszek powietrznych, no środek zmęczony, no te naprawy zrobione w sposób niechlujny, mało profesjonalny, no do końca też nie wiemy, czy tam te kurtyny, poduszki wróciły na swoje miejsce, czy też może tam nie ma, no trzeba by było tutaj zdemontować osłony i, i, i poprzyglądać się, jak to faktycznie, co tam mamy, czy mamy cokolwiek, czy nie mamy nic. A powiedz mi, była możliwość e, przejechania się tym samochodem, sprawdzenia go na stacji kontroli, e, samochód w ogóle był zarejestrowany, jak, jak ta sytuacja tutaj wyglądała?
Tak, jak chodzi o jazdę próbną, no to tutaj nawet nie było tak, że rezerwa jest w baku, także tutaj chociaż tyle.
Mhm.
No, jazda próbna przebiegła w porządku. Tu jest ciekawa sprawa, jak chodzi o przebieg tego samochodu, bo przez cztery i pół roku przybyło około trzy tysiące kilometrów, czyli odkąd on ze Stanów się pojawił tutaj w Polsce, bardzo niedużo przebiegu mu przybyło. No i mnie to zastanawia, dlaczego tak jest, co się z tym samochodem w przyszłości działo.
No faktycznie, no to więcej to auto stoi niż jeździ. Teraz jaka jest tego e, przyczyna i jaki jest tego powód? Tak mówisz, to jest bardzo zastanawiające.
Tak.
No bo tych kilometrów niewiele zrobiło.
Tak, bardzo niewiele, tym bardziej, że to jest taki samochód stosunkowo młody, można jeszcze powiedzieć.
Mhm. Tak.
Klient został tutaj no, nastawiony negatywnie do tego egzemplarza, bo za dużo jest tutaj mankamentów. Silnik w ogóle też był zlany olejem, wycieki z silnika, to widać na słonie pod silnikiem.
Mhm.
Także no, do wkładu finansowego, takich niepewności w ogóle wiązka elektryczna, lewy tył, tam gdzie ten błotnik był uszkodzony, ona jest uszkodzona, to znaczy izolacja dokładnie jest uszkodzona tej wiązki. No niefachowo to jest wszystko zrobione, ale co ciekawe, ten egzemplarz ma światła przeciwmgłowe tylne w tym wszystkim złym.
O, jednak został doposażony w te światła. No jest to nawet widoczne, faktycznie zrobiłeś tutaj zdjęcia, pokazując, że te faktycznie światła są i te światła faktycznie działają.
Tak, zgadza się.
A powiedz mi jeszcze proszę, pod komputerem diagnostycznym wyłapałeś jakieś nieprawidłowości, jakieś błędy, czy tam, że tak powiem, wszystko zostało ładnie zatajone i ukryte?
E, tutaj było dużo błędów zapisanych. Część była pewnie ze względu na ten akumulator wyładowany, a mm, część była prawdopodobnie e, e, takich aktywnych, czyli na przykład wypadanie zapłonu na e, trzech cylindrach, e, w ogóle zapisany błąd z wieloma wypadaniami zapłonu.
Mhm. U.
Było coś takiego, że jak go uruchomiłem, mm, zimny pracował ok, ale potem jak się rozgrzewał, y, przez długi czas wypadał zapłon do tego stopnia, że dosłownie światła przygasały, a one przygasały pewnie dlatego, że akumulator jest już całkowicie zużyty i on w ogóle y, nie magazynował sobie energii.
Mhm.
Dość zabawne to było w takim Audi z LEDowymi światłami.
O kurczę, no to nieźle. A sam problem alternator był w porządku? Patrzyłeś z ciekawości, jak on tam?
Z tego co pamiętam, e, chyba był ok.
Pod... Mhm. Było okej. No to faktycznie bateria, totalny szrot, tak jak mówisz, nie przyjmowała w ogóle żadnej energii, no bo wiadomo, jeżeli bateria by była ok, alternator jest ok, no to jeżeli samochód jest uruchomiony, zawsze coś go nam tam podładuje jakoś to ten, a jeżeli faktycznie ta energia cała z alternatora jest przekazywana na zasilanie, powiedzmy, podzespołów, no to takie śmieszne chocki, klocki, tak jak mówisz, i te światełka nam wszystko nam mruga, robi się nam dyskoteka.
Tak, pod koniec y, w ogóle sprawdzenia y, wyświetliła się kontrolka silnika, check engine.
Mhm.
No to prawdopodobnie ze względu właśnie na to wypadanie zapłonu, tam jeszcze była kwestia związana z sondą lambda za katalizatorem. To są takie kluczowe sprawy dla ekologii, więc no nie było wyjścia, żeby ona się nie wyświetliła, nie, nie włączyła naprawy.
Dokładnie. Podejrzewam, że pewnie żadnej dokumentacji serwisowej, żadnych zdjęć z napraw i takich rzeczy no, do tego samochodu nie było i, i nie zostało Ci przedstawione nic.
Nie, nie zostało mi nic przedstawione. Tutaj ani ten udostępniający pan mechanik mi nie pokazał nic, ani ten pan sprzedający, jakby właściciel też nic nie pokazał.
Mhm.
Jeszcze wracając do komputera diagnostycznego, jest tutaj informacja o zderzeniu czołowym. Jest jedno zapisane w sterowniku poduszek powietrznych, natomiast nie ma zapisanego tutaj zdarzenia jakby od strony kierowcy. Mam podejrzenie, że ktoś mógł ten sterownik w jakiś sposób modyfikować.
Najprawdopodobniej tak, bo tak jak mówisz, no tutaj nam się to nie do końca zgrywa z tym faktem, który, który został stwierdzony. Więc na pewno te ingerencje no, musiały mieć miejsce, bo tym bardziej, że no, na chwilę obecną e, kontrolka, no powiedzmy systemu e, airbag no, nam nie świeci na desce. Ewidentnie widać, że ta pirotechnika i cały ten system no, był uszkodzony. Co tu dużo mówić. Podsufitka sama świadczy przez się, no nie, jak ona wygląda, w jakim ona jest stanie też.
Szczerze, to był e, jeden z najgorszych egzemplarzy, który widziałem, który oglądałem pod takim kątem właśnie śladów e, zdarzenia drogowego. Też jak go oglądałem, się zastanawiałem, czy na podsufitce nie ma śladów krwi. Tak samo na, na dywaniku pod, e, tam, gdzie są nogi pasażera.
Mhm.
No, powiem Ci, naprawdę bardzo mocno samochód ucierpiał. No, też sporo oglądam tych aut ze Stanów, teraz dużo się naprawdę ogląda tych samochodów. No, powiem szczerze, być może, że były w podobnym stanie uszkodzone, ale na pewno były o wiele lepiej zrobione. No, tutaj widać, że ktoś zrobił to po taniości, zrobił to źle, niezgodnie ze sztuką. Jeżeli by to było zrobione dobrze, wszystko zgodnie ze sztuką, no to można jeszcze jakoś troszeczkę inaczej patrzeć. Natomiast no, w tej sytuacji, co tu dużo mówić, auto na nie. Myślę, że taką opinię też wydałeś.
Tak, zdecydowanie. Wydałem opinię na nie, tym bardziej, że to jest samochód za sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Dokładnie. To jest troszeczkę pieniędzy i no, co tu dużo mówić, auto nie może być polecone przez nas do zakupu.
Tak, zostało odradzone klientowi. Co ciekawe, kilka dni później oglądaliśmy samochód z nieco słabszym silnikiem y, i z polskiego salonu i to była naprawdę niebo a ziemia.
Mhm.
osiemdziesiąt tysięcy kilometrów ten biały tutaj omawiany dzisiaj, a tamten z polskiego salonu z przebiegiem nawet wyższym niż sto tysięcy kilometrów.
Mhm.
To no, jestem w szoku, jak to jest możliwe, że no, przebieg po prostu nie gra tutaj się okazuje roli, liczy się to, co jest na żywo, liczy się stan realny, rzeczywisty, faktyczny i najważniejsze jest sprawdzić na żywo.
No oczywiście, że tak. Oczywiście tyle razy to powtarzaliśmy i mówiliśmy, że e, zdjęcia, ogłoszenie nigdy nie oddaje tego, co mamy na żywo, co faktycznie jest, dlatego zawsze mówimy, przez to też nagrywamy te odcinki, żeby pokazać naszym widzom, jak niestety sprzedawcy nas oszukują, jakie ładne opisy robią, jakie ładne zdjęcia, jak ładnie nam opowiadają wszystko o samochodzie przez telefon, a przyjeżdżając na miejsce, no niestety widzimy, co jest. Super, dzięki wielkie. Do następnego. Myślę, że jeszcze się nieraz spotkamy przy nagrywaniu kolejnych odcinków z serii Ciekawych Przypadków. Trzymaj się, pozdrawiam Cię, na razie, cześć.
Dzięki, hej.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Drodzy widzowie, króciutko, bo wszystko już wiecie na ten temat. Podsumowując jak zawsze, ogłoszenie, a rzeczywistość, co tu dużo mówić. Można by było wtopić i to konkretnie. Auto zrobione w sposób nieprofesjonalny, po rozległych szkodach, po rozległych naprawach blacharsko-lakierniczych, nie może być przez nas polecone. Jeżeli się podobało, zostawcie kciuka, zostawcie komentarz. Zapraszam do oglądania odcinków z serii Ciekawych Przypadków Okiem Eksperta. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.